Ja wygnaniec z byłej Rzeczy Pospolitej.
Zapraszam Państwa teraz na blog Józefa Wieczorka. Czyta autor. Gorąco polecam.
Profesor, fanatyk zaniedbywania studentów? Jacek Majchrowski, wielofunkcyjny obywatel Krakowa, od 15 lat prezydent miasta Krakowa, obecnie w trakcie czwartej kadencji, a od 45 lat związany umową z Uniwersytetem Jagiellońskim, a od roku 2000 także z Krakowską Akademią imienia Andrzeja Frycza Modrzewskiego, skończył lat 70 i zgodnie z prawem, przynajmniej na UJ, winien przejść na emeryturę. Prasa podaje jednak, że Majchrowski chce uczyć dalej, ale nie wiadomo, czy jego chęci zostaną zaspokojone. Nie wiadomo też, czy czasem Majchrowski nie zamierza startować na kadencję piątą prezydenta Krakowa, jeśli tego prawo nie zabroni. Do tej pory uczelnia UJ nie chciała rezygnować z etatu prezydenta Krakowa, mimo że zaniedbywał studentów. Opuszczał wykłady i to od lat, ignorował dyżury. Niewielki z niego mieli pożytek studenci przygotowujący prace magisterskie. W roku 2013 UJ wypłacił mu 95 tysięcy złotych, widocznie wysoko ceniąc jego zaniedbywanie studentów. Trudno się zatem dziwić, że mimo osiągnięcia wieku emerytalnego nadal chce studentów zaniedbywać, bo około 100 tysięcy złotych jednak nie jest do pogardzenia. Choć jak od lat słyszeliśmy, pensje profesorskie są głodowe i stąd nikt na poziomie, na uczelni nie chce pracować. No to fakt. Tym bardziej, że obecny poziom wyznaczają ci, którzy oszukują studentów i boją się myśleć, a nie każdy, a szczególnie ktoś na jakimś poziomie, chce robić za durnia, za bezmyślnego z bojaźni, a oszukiwaniem się brzydzi. Mimo kiepskich pensji na uczelniach zdarzają się fanatycy uczenia studentów nawet po przejściu na emeryturę. Nawet jeśli to formalne uczenie jest realnym zaniedbywaniem, bo 24 godziny na dobę nie da się pracować i to przez lata, nawet jak się jest profesorem.
Nadzwyczajna kasta akademicka z wynagrodzeń za pozoranctwo akademickie nie rezygnuje, bo przecież pecunia non olet, a władze uczelni przez tą kastę wybrane bynajmniej pozorantom nie chcą zmniejszyć wynagrodzenia, mając na uwadze kolejne kadencje i pokadencyjne umiejscowienie. Ta sytuacja trwa od lat i to bez przeszkód, bez protestu, bo uczelnie z elementu niewygodnego, stanowiącego zagrożenie dla takiej formuły uczelni, same się oczyściły, usuwając na wieki, dożywotnio, tych, którzy studentów nie zaniedbywali, wykłady i to ponad miarę przeprowadzali, a studenci przygotowujący prace magisterskie mieli z nich wielki pożytek. Tacy dla profesorów, szczególnie przewodniej siły narodu, stanowili zagrożenie, bo studentów nie oszukiwali i nie bali się myśleć, a co gorsza, myślenia i to krytycznego studentów uczyli. Takich na uczelniach nie można było tolerować, bo gdzie by naród zaprowadzili? Na kogo profesorowie zaniedbujący studentów by wychodzili? Władze uczelni wiedziały i wiedzą, co robią. Płacić trzeba i to dobrze wielofunkcyjnym i to pieszczącym wysokie funkcje, pozorantom, zaniedbującym studentów, oszukującym ich jak inni, bezmyślnym z bojaźni, bo ci stanowią gwarancję utrzymania się nadzwyczajnej kasty akademickiej na dalsze lata, a nawet wieki.